Witam Was z tej strony Kurosaki. Jest to gra Spore. Jak widzicie, to już troszeczkę mamy buziek zielonych. Tu jest woda. A ktoś jest pod wodą? Przepraszam bardzo, bo... Nie, idziemy stąd. Tam u góry chyba ktoś jest. O, tutaj mamy jeszcze już szczątki. Urok. Tutaj ktoś jest chyba. Tu pójdziemy sobie. Są, proszę bardzo, jak ładnie. O. Są przyjaźni. Śpiew, tak? Proszę bardzo, też tak umiem. O, spokojnie. Lecimy do następnych. Potem oczywiście, jak już będzie mądrzejszy nasz stworek, to zakładacie osadę. Macie zwierzęta w tej osadzie. To trzeba chwilę oczywiście pograć. No, śpiew, tak, dobrze. No, spokojnie zaliczymy, bo my robimy za dwa. Robimy to w dwóch podejściach, a nie w trzech. Super. Dobra, chyba wrócimy do naszego... Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Wejdziesz po tym? Wejdziesz? No, no, no. Dawaj, chłopcze. Dasz radę. To są już zaprzyjaźnieni, ale to wejdź tam. Nie gadaj, że nie możesz wejść. No. Dobrze. Dlaczego się boicie? Przecież jestem z wami. Tutaj jest... Uuu. Nie, idziemy stąd. Ała! Zostaw mnie. Ała! Bijemy. Bijemy. Zdechłeś. Nieładnie tak atakować nas. Nie jemy mięsa, więc tutaj tylko się pożywimy. Dobrze. O, tutaj po walce idziemy z partnerką się zabawić.
Znowu wysra jajko zamiast wysiedzieć. No dobrze, co my tu mamy nowego? Zdrowie poziom 2. A to nic nam nie da. Bo poziom 3 to by nam dało. Jest. Czyli to wkładamy, a to zjeżdża stąd. Dobrze. Zdrowie poziom 2. Mamy poziom 3, więc zróbmy z tego 1. Ok, co my tu mamy? Urok poziom 3. A urok to co było tutaj urokiem? Już nie pamiętam. Co to było urokiem? To było zdrowie, z tego co pamiętam. To było urok? Nie, to było splunięcie. Dobra, załóżmy na razie to. Urok poziom 3. Tu jest coś nowego. Cios i zdrowie. O, to było to splunięcie, poziom 2. To zakładamy to z powrotem. Tutaj nic nowego nie mamy. Tutaj nic nowego nie mamy. Tu też. Nas nie stać już w ogóle na to. Tu mamy coś nowego. Kurde. Ile to kosztuje? 75. Ja bym to sprzedał. 68. Jednak nie. To dobra, na razie zostaniemy w tym. Dobrze, czyli nasz stworek tutaj nowe umiejętności nabył. Może będę to przerywał, bo to jest już, prawda, niepotrzebne takie. Co trzeba będzie się uczyć. Tak, coś nowego. Jeszcze nie mogę chodzić, czyli coś będę musiał. Super. Nie mogę mieć większego stada. Nie udało ci się zrobić.
Nie mogę mieć. Dobra, to lecimy dalej. Czyli polecimy teraz tutaj. O, oni są... Spadamy tam, no. Zsuwaj się. Czego rżysz? Ci krzywdy nie zrobię. Idziemy śpiewać. Co by jeszcze robił? Urok? Co to było? Taniec, urok? Chyba urok. Urok. No i nie wiem, czy nam się uda, chociaż nie, porówno żeśmy dołożyli. Znowu urok. No, tutaj powinniśmy dojechać do końca. O. Same uroki to tak. No i jeszcze raz. Urok. Śpiew. Śpiew to jest ten dobry. Więc spokojnie. O kurczę, nie udało nam się. Obrazili się na nas. Co to jest za... O fuck, idziemy, on jest niebezpieczny. Idziemy, on jest niebezpieczny. Niech mnie tylko nie ma 240 enery. Nie chcę z nim walczyć. Ten jest najmniejszy. Pójdziemy do tego zaśpiewać. No on się niebezpieczny robi. Idę stąd. Nie będę z wami tutaj czatował. Tutaj jakieś leżaki leżą. Czołgaki, czołgaki, leżaki. Jakieś robale, co to w ogóle jest? Pełzające. Śpiewać coś, proszę bardzo. O, to będzie łatwo. O, muszczek dostaliśmy większy. Chyba. Tak.
Tak, jesteś zadowolony, wiem, rozumiesz już troszeczkę, co się dzieje. No i jeszcze raz musimy tutaj zaimponować wam. Bo jesteśmy na niebieskiej twarzyczce. O, tutaj na raz poleciał. Super. Dostaliśmy rozpylarka. Splunięcie 3. Super. Wracamy do naszego obozu. A, bo jeszcze was weźmiemy. Tam, gdzie się zaprzyjaźnicie, też możecie się leczyć w ich gnieździe. Kurde, nie zauważyłem, co to było. Czy to był taniec? Tak. Lecimy do następnego. Gdzie to jest? Full. No, co będziesz robił? Śpiew, dobrze, to śpiewamy. Taniec, proszę bardzo. Jak se ksiądz życzy. Dobra. I tu jeszcze. Czego się boicie? Oj, zaśpiewałem niechcący. Się zdziwił tylko. No wiem, że nie pomyliłem się. A teraz dobrze będzie, zobacz, kolego. I taniec, proszę bardzo. O, i super. I już mamy zaprzyjaźnionych następnych. No, to chyba będzie nas trzeba zaatakować. Uciekamy stąd. A gdzie jest moja chałupa? Ja chcę iść do chałupy. O kurde, jeszcze niebezpiecznie. Jak to się niebezpiecznie robi. Boże. A, to jestem u kogoś tutaj w gnieździe. Tak, wiem, nie podoba mi się. Uciekam stąd. Ja chyba gdzieś... Gdzie ja byłem? Tam na górze jestem. Ja chcę iść tam na górę. Tylko nie wiem, dlaczego na mapie mi pokazuje. Idziemy tutaj boczkiem. Bardzo wolno idę, jak widzicie. O Jezu, idziemy stąd. Zostawcie mnie. Co tam się dzieje?
Pójdę tędy, gdzie tędy szłem. Może najpierw zjemy, bo głodny tutaj widzę, że głód go. Bardzo ładnie. Weźmy to. No dojdziemy do gniazda i zakończymy nasz odcinek. No, mamy dwa domy, jak widzę, na mapie. Tylko teraz wejść tam. A, tu jest ten stworek. No wejdź. Chłopie, no nie kataj, nie wejdziesz? No. Super, udało się. Oj, no nie wiem, czy się udało. Kurde. Jak widzicie, to jest... Mój stworek gdzieś został. Niestety. Dobrze, ale jak będziemy kopulować, to się pojawi z powrotem. To czy są zaprzyjaźnieni? Tak. Wracamy do naszego gniazda. Widzę, że tu masz problemy, chłopaku. Muszę coś zrobić z nogami. Gdzie moja chałupka? Tam gdzieś. Jak się nie mylę. Tutaj. Jestem już blisko. Tak, nie bójcie się. Tu jest. A ja tak naokoło, Boże. Naokoło idę. Ale nic. O, zjedzmy. A co ty nie chcesz kopulować, dziewczyno? Co to ma znaczyć? No, widzę tutaj stada już dwa możemy mieć. Co, nie mogą zaimponować swojemu? Jestem w szoku. A ja taniec miałem wziąć. Urok to taniec wziąłem, Boże. Jeszcze raz. No, przejmiemy tego małego stworka i urok.
No to dziwnie działa. Aby się z nim musimy nacisnąć. Co robi? Urok robi chyba. No. No, super. Teraz z dwoma uszkodzimy, będziemy mogli kogoś przeatakować. Ale ty nic nie chcesz. No nic, dobra, skończymy ten odcinek na tym. Zapraszam Was do oglądania następnego odcinka z tej strony Kurosaki. I do zobaczenia.